O! Mamy trzecią osobę.
Idziemy do Team 3?
Dawaj team. No, szybko team 3.
Dobra, dobrze nawet <laughs> rozdzieliło.
Dobra, jest git. Po trzy skrzyneczki. To co? <laughs> Rozkład jazdy jest prosty, nie?
Jazda z kurwami. A se górnika wezmę.
Nexe do mnie pisze reset.
Co jest?
MSG, Nexe, Y. Ale kurwa, reset. Okej, dobra.
Nie zaczął nagrywać czy coś?
<laughs> Chyba tak. Za szybko.
To co? To jeszcze raz. Siemanko wszystkim, z tej strony Frixuu.
<laughs> Się przestraszył.
<laughs>
Myślałem, że voice chat jest wgrany. A jak tam z tym pilnują mapy. Oj, obsracie panowie. Dobra. Teamy się zgadzają. Skrzynki nie wziąłeś jednej.
Ja wziąłem 3, ty nie wziąłeś jednej widocznie.
Nie, no ja wziąłem.
Bierz kurwa, nie narzekaj.
Dobra.
Dobra.
To i tak, czekaj. Mam laga. A, zwykły zestaw?
No bez opak, nie?
Dobra.
<laughs> Już by chciał kurwa oszukiwać, cheatować.
No tak.
Po co żeś sobie itemy stałe kasował, żeby teraz zestaw VIPa brać?
Jaki item <laughs> o czym ty mówisz?
O czym ty mówisz?
Gdzieś tu był enchant schowany chyba, nie?
Ej, to jest skrzynka, ale pusta.
W kościele był enchant, czy nie?
Pytaj mnie, a ja ciebie.
<laughs> Halo, sitr0x! O, TNT znalazłem.
No, książki.
Dobra, to pora kopać.
<sighs> Pora na timelapse.
O! O!
O!
O! Wiesz, co jest obok nas?
O!
<laughs> Wiesz, co jest za ścianą?
Mój stary z mlekiem.
Wow. No wiesz, to co?
Wow, jakby wszyscy jesteśmy za ścianą, bo to tryb ściany.
Dobra, gdzie to jest zejście do kopalni? Tu jest. Dobra.
O.
Poznaję tą mapę już.
A, nie mam drewna, fuck.
O nie. Ja też nie.
A już mam.
Jakby mam ochotę ich sfokusować z wiadomych przyczyn, ale nie chcę im zabierać też kontentu.
<laughs>
Najgorsze jest to, że te teamy są takie... Czuję się, jakbym grał ze znajomymi, bo nie znam tylko Nelsona i Shota. Cały czas ruda złota. W sumie mam jabłka, więc spoko, ale potrzebuję żelaza. O, diament kolejny. O, Jezus, kolejny diament. Naprawdę aż tyle diamentów wtedy było?
Nie wiem, to są konfigi Grzegorza, <laughs> mnie nie pytaj.
Mam kolejny diament. O, kolejny! 7 diamentów. 8, co jest?
Zamknij mordę!
Do Doreusa jeszcze ci trochę brakuje niestety.
No wiem.
Agresja na twoim poziomie porównując do Reusa to 0. Chyba że grasz w Valoranta. <laughs>
<laughs> Możemy coś zagrać dzisiaj.
Nie ma Valoranta.
A, ściągaj kurwa.
No ty gacie ściągaj.
A chyba tobie.
O cholera! Kolejny diament. Jeszcze dwa. <laughs> People wish. Jezus Maria, ale mam beznadziejny moment. Chciałem postawić pochodnie, więc postawiłem cobblestone'a. Chciałem przełączyć z powrotem na pochodnie, więc otworzyłem sklep.
Gość co sklep otwiera, prywaciarz, jebany. Pewnie ukradł.
Bez kitu.
Ty, da się Withera zrespić?
Tu nie ma Soul Sanda nigdzie na tej mapie. Ile tam? 3 minuty do opadnięcia ściany. Frixuu, czy ty masz enchant gdzieś? Czy znalazłeś enchant?
Nie.
Mam wrażenie, że on był gdzieś pod tym kościołem, albo na dole kopalni. Czyli mam tu bloki węgla. Kowadło.
Okej.
Mam kowadło. Drugie kowadło, masa TNT. Mam enchant, potrzebuję miecza. Jak zejdziesz do mnie na przedostatnie piętro kopalni, taka pojedyncza ścieżka, to tu będę. Czy wykopię to kamiennym kilofem, czy nie? Wykopię.
Ja sobie wędkę jeszcze zrobię może.
Stawiam enchant, stawiam kowadło. Jeden diament mi potrzebny jeszcze. Jest! Pog!
Siema.
Ej, czekaj, przecież ja mam... Ja potrzebuję tylko spodni. A tak, siekierę mogę tylko na efficiency.
Jeszcze łuk se walnę.
A książeczki nie mam.
Power. Masz tu książeczki. Ty 10 sekund.
Dobra. W dupie. TNT biorę na pasek. Wiadro se walnę. A mam wiadro.
Okej.
Masz patyk? Masz patyk? Rzuć mi szybko patyk, jak możesz.
Wybuchowy chłopiec jesteś.
O. Dobra, 31 TNT. Nie mamy perełek ogólnie. To jest przypał. Poszli na środek na pewno ktoś. Chodźmy, zbudujmy się tu do góry. Zbudujmy się do góry na TT.
Dobra.
Uważaj, bo masz nad głową te klocki.
Chocki, klocki. Okej.
<laughs> Za wysoko poszedłeś. Jestem zielony, nie widać mnie w tych liściach, okej? <laughs> Jest coś na górze. Sitr0x. No nie.
Ej, kto spadł?
No Sitr0x zszedł z góry właśnie.
A, wziął pewnie cudowny miecz gaming.
No najpewniej. O, Nexe już. Okej.
Łuk power 1. No dobra, I guess.
Ja nie mam żadnego łuku w ogóle właśnie. Okej, widzę ich. Idą na środek. Shift, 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 shift. Czy że nas widzieli?
Skąd taki pomysł?
Dobra, nie widzieli. Polili na naszą część. Dobra, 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 dobra. Zejdźmy na dół. Na spokojnie.
Zajebiste wiadro, <laughs> żebym walnął, kurwa.
<laughs> Słuchałem to wiadro i już za chwilę. Uf. Mam cztery masz jakieś refy?
Mam 5.
Kurde, no ja bym poszedł, bo na deathmatchu nie wykorzystam TNT. Ktoś tu biegnie. Foxy biegnie. Dobra. Ucieka. Na wieży jest, na wieży jest. Przestraszyłem się twojego niku. Boże, znowu mam ten odruch, że widzę kogoś ze sobą.
Ej, ktoś mnie bije.
Sitr0x, Sitr0x, uciekamy. Chodź, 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 zostawmy, nie są warci. Ja wolę wytrwać do deathmatchu. Czy oni nas gonią? Chyba nie. Foxy schowa się chyba w którymś z tych domków. Okej.
O, dobra.
A, mamy 2 na 2!
<laughs> Oni zajebali wszystkie kile póki co.
Walka za 2014. Ty masz łuk, więc tobie będzie łatwiej ich zgarnąć na początku. Tam są, widzę, widzę, widzę. Biegną na środek, biegną na środek. Ja nie mam łuku, więc ja się nie strzelam, ja się chowam na razie.
Rudy ma 5 serduszek. Plecy.
Nexe schodzi, plecy, Nexe plecy, Nexe plecy! <gasps> Mają fajerkę!
Sitr0x is low, Sitr0x is low.
Nexe na TNT. Puściłem mu.
Dobra, wracam do ciebie, wracam do ciebie. Jem refa.
Sperełkował na mnie, gnój! <laughs> Aaaa! <laughs> On ma fajerkę z sharpnessem.
<laughs> O nie!
Ze środka mają.
Kurwa, jaka strefa.
A w plecy masz jeszcze rudy.
A.
Ah, close. Ja bym się rzucił na jeszcze jedną arenę. Nie wierzę, że on miał tą fajerkę na mieczu.
Z Game Moda se wziął. Wiesz, Bóg sitr0x w drużynie.
<laughs>
Mała księżniczko, oczy masz jak odbicie gwiazd. Moja księżniczko, znajdę cię, więc nie zapomnij mnie.
Good content.
Yes, I am very funny man.